Nadleśnictwo Włocławek podpisało umowę w Urzędzie Marszałkowskim w Toruniu na dofinansowanie budowy parku edukacyjnego. Przedsięwzięcie jest realizowane ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego dla działania Ochrona i promocja zasobów przyrodniczych.
To jest nasz własny pomysł autorski. My jako Nadleśnictwo Włocławek wchodzimy w skład leśnego kompleksu promocyjnego i myślę, że naturalną rzeczą jest, aby zrobić wszystko, żeby można było przybliżyć las, leśnictwo i nasze problemy, tak aby tutaj mieszkańcy dużego miasta mogli bardziej poznać to, czym się zajmujemy i z czym się borykamy. Naszą ideą, naszym zamysłem jest przede wszystkim przebudowa, ale taka przebudowa, żeby ona służyła młodym ludziom, dzieciom, gimnazjalistom i też mieszkańcom Włocławka, którzy mogliby tutaj przyjść, podziwiać piękno naszej przyrody w pigułce, czyli poprzez budowę ścieżek edukacyjnych, spacerowych, ustawienie właściwych tablic i wiat będzie można odpocząć, a także poznać, czytając tablice, poznając drzewa, naszą przyrodę tutaj okoliczną. Teren, który tutaj Państwo widzą, planujemy przebudować na początku 2013 roku. Uzyska on jakby nową przestrzeń, teren zostanie ogrodzony, powstaną ścieżki dydaktyczne, ścieżki dla spacerowiczów, jak również pobudujemy nową wiatę, miejsca do siedzenia, także dla dzieci będzie miejsce specjalnie wydzielone na ognisko. Z tyłu obiektu powstanie oczko wodne, w którym dzieci będą mogły poznawać roślinność wodną i specyficzne zwierzęta, które są związane ze środowiskiem wodnym. Na podstawie podpisanej umowy ogłosiliśmy przetarg i jesteśmy obecnie na etapie wyłaniania wykonawcy.
Planowany termin realizacji projektu to kwiecień 2013 roku. Jego wartość wynosi około 500 000 złotych. Planowana kwota dofinansowania z Unii Europejskiej ma wynieść 70% wartości inwestycji.